Witam serdecznie, moi drodzy, dzisiaj na kanale Zachar OFF kolejny konkurs i kolejna możliwość wygrania książek. 10 książek autorstwa Richarda Portera, czyli scenarzysty popularnego programu Top Gear. W tej książce na prawie 400 stronach autor opisuje historię powstania Top Gear, rolę poszczególnych osób w nim i historie, których bez tej książki nigdy by nie ujrzały światła dziennego. Co trzeba zrobić, aby otrzymać taką książkę, którą oczywiście możecie kupić również w księgarni, ale u nas możecie dostać je w ramach nagrody w konkursie. Konkurs jest bardzo prosty, wymyśliliśmy go przed chwilą. Otóż, jak wiemy, Clarkson, May i Hammond prowadzili ten program przez wiele lat i każda z tych osób to inna osobowość, inny charakter. Jakie waszym zdaniem samochody pasowałyby do każdego z tych trzech prowadzących? Jakie auto najbardziej pasuje dla Clarksona, jakie dla Hammonda i jakie dla Maya? Odpowiedzi proszę napiszcie w komentarzu pod tym filmem. A dodatkowym zadaniem, które znacznie zwiększy Wasze szanse na wygraną w tym konkursie, będzie rozpoznanie samochodu, który teraz testujemy na torze w Kielcach, bo tu właśnie jesteśmy. Robimy bardzo ciekawy test na Wasze zamówienie i to za chwilę zobaczycie. Sylwetkę tego auta. Kto może to rozpoznać? Uwaga! Okej, to nie trwało długo. Myślę, że jednak jeśli obejrzycie ten film w zwolnionym tempie, to na pewno się domyślicie, jakie to było auto. Piszcie w komentarzach i życzę powodzenia. 10 książek czeka na swoich nowych właścicieli.